Wszyscy czyniący zło, wstąpcie na drogę prawa Bożego. Psalm dwa, werset pierwszy. Czemuż to burzą się narody, a ludy myślą o próżnych rzeczach? Powstają narody przeciw Panu, występują przeciw Jego wiecznemu prawu, czynią zamach na życie ludzkie, wprowadzając eutanazję na ludziach chorych, starszych. Zapałali pożądliwością mężczyźni ku sobie, kobiety ku sobie. Rządy państw zatwierdzają prawem związki homoseksualistów. Przyczyną tego są nieczyste serca, bezczeszczenie ciała między sobą, obcowanie przeciwko naturze, przestępowanie prawa Bożego, prawdziwa Sodoma i Gomora. Wielu zamienia Boga prawdziwego na fałszywego, oddają cześć, służą stworzeniu zamiast Stwórcy. Człowieka uważają za matkę Boga, oddają jej chwałę równą Bogu, modlą się do niej. Czczą obrazy, figury, modlą się do świętych zamiast do Boga. Pełno kradzieży, morderstw, oszczerstw, wyzysku, nieposłuszeństwa i nieposzanowania rodziców, ludzi starszych, zachłanności, podłości, brak troski o dzieci, sieroty, pełno nędzy, ubóstwa jednych, a przepychu drugich. Bezbożność, nieprawość ludzi dosięga szczytu zła. Wszyscy czyniący zło, wstąpcie na drogę prawa Bożego, ukorzcie się przed Bogiem, pokutujcie. Baczcie, by Bóg nie poraził wszystkich złoczyńców swym strasznym gniewem. Amen.